Cześć. Jak to się zaczęło u mnie w ogóle z tymi końmi i dlaczego JNBT? Konie od dziecka były moją ogromną pasją i zawsze miałam z nimi dobry kontakt. I pewne rzeczy robiłam w ogóle intuicyjnie, dzięki czemu moje konie miały w sobie dużo spokoju i delikatności, ale tak nie do końca. I szukając tej przysłowiowej kropki nad i, mimo wszystko zawsze brakowało mi czegoś w mojej pracy z koniem. Zawody, w których uczestniczyłam, nie do końca mnie satysfakcjonowały. Rady trenerów typu trzymaj go bardziej, więcej łydki. Nie, to nie była droga, którą szukałam. Nie chciałam takiego porozumienia z koniem i szukałam jakiegoś sensownego wyjścia z tej sytuacji. Takiej naturalności, takiej nici porozumienia, takiej zrozumienia duszy konia, jego oczu, to jak on widzi świat, żeby sam chciał ze mną być, a nie zmuszany za pomocą liny, czy kantara, czy wędzidła, wtedy jeszcze nawet niefajnego wędzidła, no ale nikt od razu nie był idealny. Potem zajęłam się hodowlą koni, miałam swoje źrebaki, klacze, no i wychowaniem tych źrebaczków od pierwszej chwili życia również się zajmowałam. Robiłam to bardzo intuicyjnie. Jak się później okazało, fachowo nazywa się to imprintingiem. Gdzieś tam coś dzwoniło, ale nie do końca wiedziałam, w którym kościele. Jedna moja klacz wielkopolskiej rasy, urodzona u mnie, wychowana przeze mnie, jednak kiedy przyszło do zajeżdżania, moja wiedza już nie sięgała tak daleko. No i poprosiłam mojego znajomego, właściwie znajomego z polecenia, żeby pomógł mi w tej sprawie. I co się okazało, niby wielki fachowiec, ale bardzo nie podobała mi się jego praca z tym moim koniem, co zresztą mojemu koniowi też. Było tam dużo siły, przemocy, koń stał się nerwowy. Skończyło się na tym, że owszem, została zajeżdżona, ale na tym koniu mogłam jeździć tylko ja i nie dopuszczała żadnej innej osoby. A przy próbie siodłania czy nawet podejścia kogokolwiek tuliła uszy i dawała ostrzegawcze znaki, lepiej nie podchodź. Więc można powiedzieć, że trochę była koniem niebezpiecznym. Więc jak widzicie, znowu brakowało gdzieś tej wiedzy w tej całej mojej układance. Potem zainteresowałam się Monty Robertsem, bo jednak gdzieś tam literatura pomagała mi, ale to nadal były jakieś tam luki. Szukając rozwiązania tej mojej braku wiedzy, znalazłam Akademię JNBT.
I pierwszą styczność miałam na dzikich koniach, bo myślałam, że jak pojadę sobie na dzikie konie, to tam od razu będzie cały schemat, cały program, wciśnij ten guziczek i już będziesz wszystko wiedzieć. No nie, jakże bardzo się myliłam. Jednak to dało mi szerokie pojęcie, jakie są konie. To otworzyło mi oczy, że to nie wszystko jest takie zero-jedynkowe i to jak mało jeszcze o tych koniach wiem, mimo to, że całe życie z nimi jestem. Było to w 2012 roku, a więc już trochę lat wstecz. Przez te lata, po tych dzikich koniach, tak mnie zafascynowała ta nauka, którą JNBT przekazuje ludziom w tak bardzo przystępny sposób, że postanowiłam uczyć się dalej. Kolejne elki, kolejne poziomy, kolejne warsztaty, szkolenia uzupełniające. Cały czas to moją wiedzę pogłębiałam i to tak jakby wejść do takiej rzeki, która cię porywa i właściwie to ta rzeka jest bez końca. Cały czas płyniesz i chłoniesz tą wiedzę, bo to jest niesamowita wiedza, którą przekazuje Andrzej Makacewicz i jego trenerzy. Ta wiedza dała mi odpowiedzi na pytania, co myśli i jak myśli mój koń. I dała mi wiele wszelkich cudownych chwil, które później spędzałam z moimi końmi. Kiedy przełożyłam moją wiedzę na praktykę, okazało się, że te konie są niesamowite, jak bardzo się potrafią otworzyć, jak bardzo z własnej woli chcą ze mną zostać i jak są wysoko szkoleniowo nad końmi na przykład moich znajomych, moich kolegów ze szkółek i całego tego towarzystwa, które znałam do tej pory. Zauważałam różnicę w wiedzy mojej i tej, którą Akademia przekazuje ludziom, a przepaść w różnicy wiedzy ludzi, którzy zajmowali się końmi. Tą różnicę widzę do dziś i cały czas staram się pokazywać im, że nie tędy droga, ale czasem to idzie jak po grudzie, bo ludzie są bardzo trudni do <laughs> przyswajania nowej wiedzy. Jak dzisiaj wygląda moja praca z końmi? Cały czas się uczę, bo uważam, że wiedzy nigdy nie jest dość. I wiedzę przekładam na praktykę i spełniam swoje marzenia, bo zawsze chciałam mieć tak właśnie pootwierane konie, które rozumieją, co do nich mówię i przede wszystkim, gdzie ja rozumiem, co mówią do mnie te konie.
Pracuję na konsultacjach z różnymi ludźmi, którzy proszą mnie o pomoc w pracy ze swoim koniem, którzy szukają rozwiązań, tak jak ja kiedyś szukałam rozwiązań i zgłaszają się po taką pomoc i bardzo się chwali to, że nikt nie zamyka się w sobie, tylko jednak szuka odpowiedzi. Super. Bardzo to zawsze dziękuję za takie podejście. A Akademia ma taki szereg szkoleń, które proponuje ludziom, że cały czas można się dokształcać. Dzięki Akademii mogłam uzyskać kwalifikację i certyfikat Bitfitera wędzideł Myler Beats, za co jestem przeogromnie wdzięczna. To dla mnie wielki zaszczyt i wyróżnienie, że mogę pracować w waszym systemie, w systemie Akademii i uczyć się od was tak cudownej wiedzy. I dziękuję Ci, Andrzej Makacewicz, że pojawiłeś się na mojej drodze do spełnienia marzeń i że pokazałeś mi, że szczegóły są ważne i to one budują tą całą układankę, która mi się kiedyś rozsypała. Konie i praca z nimi, bądź też sama obserwacja ich daje mi niesamowitą satysfakcję, a bez JNBT nigdy nie zaszłabym tak daleko. Wizytówką, jak te marzenia spełnią, nie jest to, co teraz mówię, ale wizytówką są konie moich zadowolonych klientów, z czego jestem ogromnie dumna. Czy praca z JNBT pomaga mi w codziennym życiu? Oczywiście, że tak. Nie tylko w pracy z koniem, ale w tym, jak postrzegam świat, jak wiele różnic można w nim zauważyć. A pomaga mi przez to, że tworzy takie szkolenia i takie wątki, z których ja mogę korzystać, gdzie serdecznie Was zapraszam do korzystania z ich oferty, która jest bardzo szeroka i naprawdę wartościowa wiedza. Jeżeli bardziej chcecie mnie poznać, zapraszam do podcastu.